Jestem dumny, że dzisiaj tylu wspaniałych ludzi, tylu wspaniałych bokserów, młodych pięściarzy jest właśnie tutaj kolejny raz w Skarszewach na memoriale Zbigniewa Rompy.
Na co dzień działa tutaj sekcja prowadzona przez Ring Kociewie, dlatego te emocje bokserskie są na co dzień, ale oczywiście to jest duże wydarzenie. Kolejny raz Memoriał Rompy w Skarszewskim Centrum Sportu, miejscu, które jest świetnie przygotowane do obsługi tego typu widowisk, wydarzeń sportowych. Rozbudowujemy naszą infrastrukturę sportową. Praktycznie za tydzień rusza budowa basenu, który będzie tutaj w bezpośrednim sąsiedztwie SCS-u. To znacznie zwiększy nasze możliwości organizowania, współorganizowania tego typu wydarzeń. Planujemy jeszcze w pobliżu takie boisko treningowe o sztucznej nawierzchni. To stanie się takim kompleksem, można powiedzieć, sportowym dla wielu widowisk i dla codziennego szkolenia się, podwyższania swoich możliwości przez młodych, wspaniałych ludzi, którzy dzisiaj za chwilę pokażą nam prawdziwą walkę.
Dzisiaj w ringu pojawiło się już no, uczestników około 80 zawodników, zawodniczek w każdej kategorii wiekowej, wagowej, od tego dziesięciolatka z Elbląga czy z Braniewa, no, do seniora z Ciechocinka czy Torunia. Przyjechali zawodnicy Wałcz, Złotów, Braniewo, no długo by opowiadać, z Kujawsko-Pomorskiego zawodnicy. No, będziemy mogli i zobaczyć tutaj w walce wieczoru zawodników aktualnie ze Szczecina, Pawła Wardyna. Super ciężka waga, w zeszłym roku udało mu się po fajnej walce z Hubertem Krasowskim wygrać. No, dobrze się pokazał. Myślę, że też medialnie jakąś robotę robimy, dobrze sprzedajemy ten turniej.
Ci zawodnicy ćwiczą w Starogardzie Gdańskim, że klub, który jest prowadzony przez Łukasza Rusiewicza, to jeden z najbardziej dynamicznych klubów na Pomorzu i myślę z olbrzymimi sukcesami. Cieszę się, że takich zawodników właśnie mamy na terenie naszego miasta. Łukasz Rusiewicz to chyba jeden z najbardziej doświadczonych pięściarzy, nie tylko ze Starogardu, ale generalnie chyba z Pomorza, jak nie tutaj z tej części Polski. I cieszę się, że to właśnie on buduje i tworzy nowe zaplecze tej wspaniałej dyscypliny sportu. Warto tu również wspomnieć o mecenasie sportu, którym jest pan Henryk Kinder, dzięki któremu ten klub może się nie tylko funkcjonować, ale doskonale rozwijać.
Nie dzielimy tego Skarszewy, Starogard, tylko jesteśmy Ring Kociewie. Prowadzimy również treningi w Zelgoszczy, gdzie mamy powiedzmy w Zelgoszczy już utytułowanego zawodnika mistrza Polski, no i uczestnika Mistrzostw Europy. No i jak z Zelgoszczy idzie na Mistrzostwa Europy pojechać, no to dlaczego nie ze Skarszew, gdzie już mamy w Skarszewach powiedzmy jakieś medale Mistrzostw Polski.
To na pewno jest impreza, która należy do takich tradycyjnie mocnych turniejów na terenie Pomorskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. Myślę, że wśród pięciu najważniejszych imprez, tak bym to zakwalifikował, znajduje się. Naprawdę zupełnie z dużym przekonaniem mogę powiedzieć, Łukasz Rusiewicz to jeden z filarów, na których się szkolenie w naszym okręgu opiera. Jesteśmy dzisiaj tutaj w Skarszewach, ale Łukasz ze swoimi podopiecznymi wyjeżdża na turnieje do innych miast i na terenie okręgu, i poza okręg. Także pracę Łukasza oceniam bardzo, bardzo wysoko.